Zestaw interaktywnej podłogi FunFloor zawiera urządzenie FunFloor, uchwyt sufitowy, pilot, łańcuch zabezpieczający, śruby montażowe, kabel zasilający oraz instrukcję obsługi. Interaktywna podłoga FunFloor to nowoczesne urządzenie multimedialne, które wyświetla obraz na podłożu. Składa się z projektora, systemu czujników ruchu, specjalnego oprogramowania, komputera, włącznika, wbudowanego głośnika oraz bezpiecznego lusterka. Urządzenie FunFloor zawiera również uchwyt montażowy, pokrętło do regulacji ostrości i zoom, gniazdo zasilające, złącze audio, złącze VGA, złącze internetowe, złącze HDMI oraz dwa złącza USB. Zestaw interaktywnej podłogi montujemy z dala od ścian i okien, tak aby na podłożu pod projektorem mogła zostać wydzielona pusta przestrzeń o wymiarach 3,5 na 3 metry. Urządzenie wyświetla obraz centralnie pod sobą, więc uchwyt sufitowy montujemy nad środkiem docelowego obrazu. Wyświetlany obraz ma wymiary 2,7 metra długości oraz 2 metry szerokości. Urządzenie FunFloor montujemy do sufitu betonowego. Jeżeli sufit jest wykonany z innego materiału, jak na przykład z kasetonów, to w takim przypadku należy zdemontować panel i wyznaczyć miejsce wiercenia bezpośrednio do betonu. Do wywierconych otworów wbijamy kołki rozporowe. Następnie dopasowujemy uchwyt sufitowy do śrub mocujących. Po zamontowaniu uchwytu sufitowego dobieramy odpowiednią rurkę dystansującą. Do wyboru jest rurka standard oraz rurka maxi. Wkręcamy wybraną rurkę do uchwytu sufitowego. Aby przymocować uchwyt montażowy, musimy odkręcić wszystkie nakrętki, po czym ściągamy uchwyt z naszego urządzenia. Uchwyt montażowy łączymy z rurką, mocno dokręcając. Ważne, aby pamiętać o ustawieniu otworów, tak aby urządzenie po zamontowaniu ustawione było w dobrą stronę. Zakładamy zestaw FunFloor na uchwyt montażowy.
Nakręcamy nakrętki kulistą stroną do dołu. Musimy pamiętać o pozostawieniu luzu, tak aby można było swobodnie regulować pochylenie zestawu. Podłączamy kabel do gniazdka zasilającego. Uruchamiamy urządzenie, wciskając przycisk na pilocie. Czerwona lampka sygnalizuje włączenie komputera, natomiast sygnał dźwiękowy oznacza uruchomienie projektora. Po około 30 sekundach wyświetli się panel główny. Obraz należy jeszcze wyrównać, pochylając urządzenie na uchwycie. Po odpowiednim ustawieniu dokręcamy wszystkie nakrętki. Następnie zabezpieczamy dwie dowolne śruby nakrętkami samokontrującymi. Jeżeli zauważymy, że obraz jest nieodpowiedniej jakości, to ustawiamy ostrość za pomocą pokrętła, które znajduje się z tyłu urządzenia. Na zakończenie montażu zakładamy dodatkowe zabezpieczenie. Uzupełnieniem zestawu interaktywnej podłogi FunFloor jest mata, dzięki której wyświetlany obraz jest bardziej czytelny. Dedykowaną matę najlepiej przykleić do podłoża za pomocą dwustronnej taśmy. Interaktywna podłoga FunFloor idealnie sprawdza się podczas zabawy. Jest również doskonałym narzędziem edukacyjnym w przedszkolach oraz szkołach.